Państwo z bronią jądrową na skraju upadku. To jest koszmarna wizja, która powoli staje się rzeczywistością Pakistanu. Jego zależna od importu gospodarka wyczerpała rezerwy walut obcych, co spowodowało braki w żywności i energii, a wynikające z tego trudności ekonomiczne prowadzą do polaryzacji politycznej, radykalizacji i ekstremizmu. Takie wydarzenia wszędzie byłyby niepokojące. Niestabilność wewnętrzna Pakistanu, który posiada broń jądrową, wpływa na szersze spory graniczne z Indiami i Afganistanem, które mogą dążyć do poszerzenia swoich roszczeń terytorialnych, a wynikająca z tego eskalacja mogłaby zdestabilizować Azję Południową, potencjalnie pociągając za sobą cały świat. Dodatkowo nadchodzi kryzys zadłużenia. Islamabad jest zadłużony wobec Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Banku Światowego, Chin i innych. Tymczasem wojsko uważnie obserwuje wydarzenia, a wiele osób obawia się kolejnego zamachu stanu. Pakistańskie społeczeństwo potrzebuje zatem spokojniejszych decydentów i zgrabnej polityki, aby wydostać się z tego kryzysu. Choć ekonomia jest bronią, to w polityce trzeba wiedzieć, kiedy pociągnąć za spust. Tworzenie narodowej waluty to kontrolowanie losu narodu. W tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku Imperium Brytyjskie wprowadziło jednolitą walutę dla kolonialnych Indii, dążąc do skorzystania z senioratu i kontrolowania środków do opłacania podatków i, co kluczowe, długów. Od tamtej pory niewiele się zmieniło. Pakistan uzyskał niepodległość w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, ale los jego dwustu trzydziestu milionów obywateli zależy od waluty zagranicznej na import podstawowych produktów, takich jak żywność, energia i nawozy. Od lat jednak z Pakistanu wypływa więcej dewiz niż wpływa, co zmusza Islamabad do utrzymania stałego deficytu fiskalnego i bieżącego. A w dwa tysiące dwudziestym drugim roku sytuacja uległa dalszemu pogorszeniu. Gdy Rosja najechała Ukrainę, globalne ceny towarów gwałtownie wzrosły, wywierając presję na rezerwy walutowe Pakistanu. Wkrótce potem masowe powodzie wzdłuż Indusu zalały jedną trzecią kraju, niszcząc zarówno samodzielne gospodarstwa, jak i uprawy eksportowe. Te dwa ciosy zwiększyły zależność Pakistanu od importu, pozbawiając go jednocześnie dochodów z eksportu i obciążając państwo dodatkowym rachunkiem na naprawy w wysokości piętnastu miliardów, co stanowi mniej więcej cztery procent produktu krajowego brutto. Do stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rezerwy walutowe wystarczały tylko na kilka tygodni importu. Islamabad odpowiedział na to, wprowadzając przerwy w dostawach prądu, podnosząc cła na import energochłonnych produktów i pozostawiając ładunki z żywnością i surowcami w portach.
Chociaż te ograniczenia zahamowały odpływ płatności, spowodowały również spadek produkcji i zahamowanie rozwoju przemysłu. Przemysł tekstylny, stanowiący jedną dziesiątą produktu krajowego brutto Pakistanu i dwie piąte zatrudnienia, zwolnił siedem milionów pracowników. Tymczasem fabryki odnotowały, że rachunki za gaz podnoszą koszty produkcji, czyniąc lokalne produkty niekonkurencyjnymi na rynkach światowych. Ubóstwo ekonomiczne zaostrzyło napięcia polityczne w Pakistanie i z jego wierzycielami. Obecny program Międzynarodowego Funduszu Walutowego w Islamabadzie rozpoczął się w dwa tysiące dziewiętnastym roku pod przewodnictwem Imrana Khana. Jako graczowi w krykieta Khanowi nie był obcy spin, ale nawet on nie mógł pogodzić swoich populistycznych haseł z wymaganiami oszczędnościowymi Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Khan ostatecznie został odsunięty od władzy w głosowaniu nad wotum nieufności, ale przed odejściem obrzucił swoich politycznych przeciwników błotem i dolał tym samym oliwy do politycznego ognia Pakistanu. Wynikły z tego kryzys może zmusić Pakistan do przejścia na kurs wymiany ustalany przez rynek i zatrzymania dotacji energetycznych, co z kolei podniesie inflację, obniży konsumpcję i wywoła recesję. Ale takie środki mogą jedynie zradykalizować społeczeństwo, w którym koszty utrzymania zaczynają już przewyższać dochody, a przy niewielu dostępnych demokratycznych ścieżkach rośnie pozycja grup skrajnych. Liczba ataków ekstremistów wzrosła o dwadzieścia siedem procent w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a ich kulminacją był jeden z najbardziej śmiertelnych ataków w historii kraju na meczet w Peszawarze w styczniu tego roku. Ponadto dżihad w Pakistanie jest nierozerwalnie związany z konfliktami terytorialnymi. Pakistańscy i afgańscy talibowie de facto odrzucają legalność linii Duranda, granicy z czasów kolonialnych rządów Wielkiej Brytanii, która przecina terytoria Pasztunów. Jednak jako tarcza jurysdykcyjna granica umożliwia bojownikom wtargnięcie na terytorium Pakistanu, a jeśli kraj wewnętrznie się rozpadnie, talibowie będą próbować wykorzystać nastroje nacjonalistyczne wśród czterdziestu milionów etnicznych Pasztunów w Pakistanie, głównie w Khyber Pasztunchwa, aby domagać się uznania dyplomatycznego lub zwiększenia autonomii Pasztunów. Takie wydarzenia mogą rozlać się na sąsiedni Beludżystan, który od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku jest najeżdżany przez separatystyczne bojówki. Lokalne grupy separatystyczne twierdzą, że prowincja jest zaniedbana i nierozwinięta, a biorąc pod uwagę jej duże rezerwy węglowodorów i złota, osłabienie rządu centralnego może umocnić separatystyczne siły pragnące oderwać się od Pakistanu. Jeśli zarówno terytoria Pasztunów, jak i Beludżów zbuntowałyby się, nie zostałoby wiele z Pakistanu, ale największym zagrożeniem dla stabilności w Azji Południowej byłby status pakistańskiego arsenału nuklearnego.
Według ocen z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Islamabad posiadał sto sześćdziesiąt pięć głowic jądrowych, cztery reaktory do produkcji plutonu, rozbudowaną infrastrukturę do wzbogacania uranu oraz nowe systemy dostarczania uranu w fazie rozwoju. W scenariuszu upadku kraju podmioty niepaństwowe, niekontrolowane agencje, frakcje lub jednostki mają szerokie możliwości do kradzieży aktywów nuklearnych. Mogą one zostać sprzedane, jeśli pakistańska broń lub technologia nuklearna wpadną w niepowołane ręce. I, biorąc pod uwagę prawdopodobny wzrost separatystycznej i dżihadystycznej opozycji, nie brakowałoby potencjalnych nabywców. Zatem upadek Pakistanu prowadziłby do rozprzestrzeniania broni jądrowej na całym świecie. Równie niepokojące byłoby starcie między Indiami a Pakistanem, a najbardziej prawdopodobnym punktem zapalnym byłby Kaszmir. Chociaż teoretycznie zapewnienia wzajemnego zniszczenia powstrzymuje państwa nuklearne przed bezpośrednim konfliktem, w Kaszmirze teoria ta została empirycznie przetestowana. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku oba państwa prowadziły wojnę o dystrykt Kargil i do dnia dzisiejszego obie strony uważnie monitorują regionalną równowagę sił. Jeśli Pakistan straci swoje zdolności wojskowe z powodu kryzysu wewnętrznego, Indie mogą zostać zachęcone do przesunięcia swoich interesów poza linię kontroli. Jednakże komunikacja nuklearna między oboma państwami jest słaba. Nie ma czerwonego telefonu. Zwiększa to możliwość nieporozumień i błędnych obliczeń, co z kolei podnosi ryzyko konfrontacji nuklearnej, szczególnie jeśli Nowe Delhi nie będzie w stanie ustalić, które organy polityczne w Pakistanie mają uprawnienia do negocjacji, lub jeśli Islamabad nie będzie w stanie wiarygodnie rozliczyć się ze wszystkich swoich aktywów nuklearnych. W takim przypadku potencjalny konflikt mógłby mieć globalne konsekwencje. Kryzys w Pakistanie jest więc problemem całego świata, a zapobieganie spirali radykalizmu i niestabilności polega przede wszystkim na rozwiązaniu kryzysu gospodarczego. Zmniejszenie wydatków na obronność, dążenie do dywersyfikacji gospodarczej i zmniejszenie zależności od importu pomogą, ale podstawowym problemem jest dług zagraniczny. Geopolityczne znaczenie Pakistanu podczas zimnej wojny i konfliktu afgańskiego zapewniło mu dostęp do niemal niekończących się pożyczek i pakietów ratunkowych od Międzynarodowego Funduszu Walutowego i innych zachodnich instytucji. Jednak kwoty, o które chodziło, przekraczały zdolność Pakistanu do spłaty, a co najważniejsze, były denominowane w walucie obcej. Ten fakt ma daleko idące konsekwencje dla życia gospodarczego Pakistanu. Chociaż kraj może uniknąć niewypłacalności w krótkim okresie, na dłuższą metę jego rosnący stan długu zewnętrznego na poziomie stu trzydziestu miliardów jest niezrównoważony.
Obsługa zobowiązań Pakistanu denominowanych w dolarach wynosi dwadzieścia sześć miliardów na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, co wyczerpuje rezerwy walut obcych, które są potrzebne dla importu. Surowe wymogi oszczędnościowe mogą okazać się również samobójcze, jeśli spowodują dalsze pogłębienie kryzysu w polityce pakistańskiej. Zatem jedynym realnym rozwiązaniem jest, aby wierzyciele zgodzili się na cięcie długów, restrukturyzację pozostałego długu, odłożenie natychmiastowych płatności odsetek i zapewnienie nowych przepływów kapitału. W przeciwnym razie betonowe buty zewnętrznego długu pociągną Pakistan na dno, uniemożliwiając jakiekolwiek szanse na odbudowę. Jednak negocjacje dotyczące restrukturyzacji długu nie są pozbawione kruczków, zwłaszcza że struktura zewnętrznego długu Pakistanu ma implikacje geopolityczne. Od dwa tysiące czternastego roku udział długu zaciągniętego u prywatnych wierzycieli, w tym banków komercyjnych i posiadaczy obligacji, wzrósł z dziewiętnastu procent do trzydziestu procent. Te podmioty mało się interesują sprawami zagranicznymi, a jeszcze mniej Pakistanem. I prawdopodobnie będą utrudniać wszelkie próby rozwiązania problemu długu, które nie gwarantują im pełnej spłaty. Tymczasem dominujący na Zachodzie wielostronni wierzyciele, tacy jak Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Bank Światowy, ale także Azjatycki Bank Rozwoju, posiadają około jednej trzeciej zewnętrznego długu Pakistanu, ale utrzymują, że umorzenie części długu zaszkodziłoby ich ratingowi kredytowemu i tym samym ich zdolności do wykonywania swoich funkcji. To pozostawia Chiny z problemem na głowie. Pekin jest największym dwustronnym wierzycielem Islamabadu, posiadającym jedną piątą jego zewnętrznego długu. Jest to również największa nadzieja Pakistanu na umorzenie długu, ponieważ Pakistan mógłby negocjować umorzenie długu w bezpośrednich rozmowach. Istnieje również różnica jakościowa, ponieważ chiński dług dotyczy namacalnych projektów infrastrukturalnych, takich jak chińsko-pakistański korytarz gospodarczy, który łączy Xinjiang z portem Gwadar, redukując zależność handlową od cieśniny Malakka. Po zainwestowaniu sześćdziesięciu pięciu miliardów dolarów w takie projekty, stabilny Pakistan jest kluczowy dla interesów chińskich, a biorąc pod uwagę wzrost ataków na obywateli chińskich i zagrożenie przeniesienia dżihadu do Xinjiangu, Pekin prawdopodobnie nie zmusi Islamabadu do spłaty swoich pożyczek. Zrobienie tego zaszkodziłoby chińskiej pozycji na wielkiej geopolitycznej szachownicy. Jednak Chiny nie stały się wielkim mocarstwem poprzez jednostronne ustępstwa. Więc pewne równoległe ustępstwa od zachodnich wierzycieli, nawet jeśli symboliczne, mogą być potrzebne do wprawienia w ruch mechanizmu umorzenia długów.
Ostatecznie kryzys w Pakistanie może szybko stać się problemem dla wszystkich, jeśli wymknie się spod kontroli. Kraj jest na skraju ekonomicznego i politycznego upadku, a choć pakistański arsenał nuklearny sprawia, że jest zbyt duży, by upaść, jego zagraniczne zadłużenie jest zbyt duże, by mógł odnieść sukces. Na razie to wierzyciele trzymają bat, ale wkrótce nawet oni mogą rozważyć umorzenie długów. Nie jako akt dobroczynności, ale jako ustępstwo wobec realiów. Okazuje się, że dług, który nie może być spłacony, nie zostanie spłacony.